Siemaneczko widzowie, ja jestem Kubusiek i dzisiaj będziemy zajmować się nowym eventem, ponieważ tak, jest nowy event, przez to została dodana nowa mutacja o nazwie Tranquil. Jeśli mamy mutację na tym owocu, możemy ją dać do tej pantki albo na drzewko. Ja już skończyłem drzewko, teraz sobie daję do pantki na przykład. No i tak, <laughs> jestem szczęściarzem, jak mówiłem, ponieważ mam dwa maple apple, tak. Szkoda, że nie ma trade'ów, bo jedno bym oddał na losowanie, no ale niestety nie mam. No i tak, jeśli chodzi o to, no to mam tutaj Hinomai, mam wszystko ogólnie z tego nowego eventu, jeśli chodzi o roślinki, jeśli chodzi ten cały o Zen Seed Pack. Wszystko stamtąd mam, nawet to Maple Apple właśnie, czyli to najrzadsze na 0,5%, dokładnie. No i tak, chciałbym zdobyć, już raz było w stoku, przeskipowałem, mam tyle pieniążków. No i niestety nie znalazłem tego Spiked Mango. Ono jest dosyć rzadkie, ale no chciałbym. Za 4 minutki jest reset stoku. Może się uda. I tak. Musimy zebrać na pewno dużo tych. Możemy nawet teraz szukać, ale tutaj mamy Bunbo. Ale tego Bunbo no szkoda oddać, szczerze, szkoda oddać. Czyli już jedno oddałem, a chciałbym mieć chociaż trochę tych Bonbo, nie? A wiem, że jest więcej, na przykład tutaj jest Tranquil, tu jest Tranquil. I dzisiaj po prostu zajmiemy się takim zbieraniem tych nowych rzeczy z właśnie mutacją Tranquil. Tu jest Tranquil. No najlepiej mi się wydaje, że na bambusach, bo one są jednorazowe i nie zajmują dużo miejsca. Chociaż nie wiem, można by sprawdzić, na czym najwięcej się dostaje, bo sam nie wiem i nie brałem się za ten temat, więc wiecie, no. Ale to już sam w sumie nie wiem. Szczerze, no to spoko by było, jakby ktoś znalazł właśnie taki cennik. Za co jest najlepiej. Wiem, że za marchewka jest jedno, za bambus chyba jest 4 albo coś takiego, nie mam pojęcia. I też nie wiem, czy to zależy od tego, jakie są mutacje na jednym owocu. Okej, dobra. Momencik. Dobra, to tak, widzowie. Dosłownie za 3 minutki jest nowy ten event, bo co godzinkę jest i on trwa 10 dni. Jeśli ktoś nie wiedział, on trwa 10 dni. Gdzieś... Jeju, jaki jestem, nie wiem, 10 minut, przepraszam, on trwa 10 minut. Ten event trwa 10 minut, ta jakby burza tej mutacji.
I fajnie, bo mi się wydaje, że też częściej są jakiekolwiek burze z mutacjami. Więc fajnie. Tutaj mi się bug egg robi. Tutaj mam też. O, otworzymy sobie Zen Crate. Uwaga. O, dzwon. Fajnie, naprawdę fajnie. Otworzymy sobie jeszcze Gnome Crate. <gasps> Najrzadszy! Widzowie, najrzadszy! Okej, GG. No tego już nie, jeszcze nie mam niestety.
Ja jestem widzowie.
Jeśli ktoś słyszał, po prostu mam siostrę obok siebie, więc wiecie. O, to jest moja siostra właśnie. No. Ale dobra. Mniejsza o to, bo dostaliśmy
Wow, jak tutaj jest fajnie.
teraz naprawdę fajne rzeczy. Przeważnie dostaliśmy ten dzwonek, który sobie postawimy o tutaj. O, w ten sposób. I dostaliśmy samuraja. Najrzadszą rzecz z tego wszystkiego. Już wam w ogóle pokażę, jak to wygląda wszystko. Tylko sobie to fajnie tak postawimy. O, w ten sposób. Może jeszcze jedno. W ten sposób. Okej, chyba coś przesunąłem. <laughs> I tego Hachmeta sobie tutaj postawimy. W ten sposób. Okej. Fajnie wygląda. Szczególnie, że to jest nowy event. I idziemy zobaczyć jeszcze, którego mi brakuje, bo sam w sumie nie wiem. A może mi brakować w sumie tylko jednego. To nie to. Misklik. Brakuje nam tylko Panda Gnome, bo samuraja, który ma 5%, widzowie. Trafiliśmy. Tego i tego mamy, tego mamy. Panda Gnoma brakuje nam. Jeszcze sprawdzę, czy mi przypadkiem nie dropnął kiedykolwiek. Panda. Chwila, moment. Nie ma. Okej. I możecie zobaczyć sami. Tu jest Zen Crate. Okej, mamy to, to, to. I w sumie mamy te trzy rzeczy tylko. To bym chciał. Na pewno i to bym chciał. Nie, dobra, nie, nie, nie. Never mind. To bym chciał najbardziej. To jest takie piękne i jeszcze bym sobie z tym połączył. Bo tak pięknie wyglądało, że jakby z tego się woda leje. Jak oglądaliście takie osoby, co budują. Niestety to jest fake podobno, bo przyjeżdża tam coś i robi, no to oni właśnie tak budują te takie bambusowe rzeczy. Rzeczy z bambusa, czy takie domki wykopują w ziemi. Może kiedyś oglądaliście, nie wiem, ale fajne jest to. Fajnie się ogląda, ale niestety podobno to jest fake i tam przyjeżdża ktoś, jakiś architekt, gdzie oni to budują. Ale dobra, mniejsza o to, bo jakby trzeba sprawdzić, co my mamy, nie? Monoblomę mamy, Serenity mamy, Toro.
Flower też będzie. Zen Rocks jest. Hinomai jest postawiony. Maple Apple też jest i jest jeszcze postawiony. Już pokażę, gdzie jest mój Hinomai i gdzie jest Toro Flower, bo Toro Flower chyba nie zbierałem, ale niestety on jest jednorazowy, co nie? Ale jest szansa, niestety zebrałem, bo musiałem, bo był tam po prostu Tranquil, mutacja nowa. Hinomai jest, on jest nieskończony, zobaczcie. I to jest taki duży, fajny kwiateczek z 12 kilogramami. A pewnie będzie też jeszcze drugi tydzień, co jest? Drugi tydzień tego eventu, więc powinno być spoczko. No i co? No i tutaj, co wam powiem jeszcze? Będą rosnąć owocki za niedługo z tego Maple Apple. A Maple Apple nie wiem, jak wygląda szczerze, ale to może fajnie wyglądać. Zresztą zaraz zobaczymy, jak wyglądają owoce Maple Apple. Dobra, zobaczmy, bo za chwilkę będą znowu te. Dosłownie już powinny być. O, jest! Właśnie, jest. Jest Tranquil. O tym wam mówiłem właśnie, że jest takie coś i co godzinkę to przychodzi na 10 minut. Co nie? No i po prostu musimy to znaleźć teraz, gdzie to jest. O, i to się podświetla, taki jest glowing na to. I właśnie dzięki temu łatwiej to jest zebrać po prostu. Jakby ktoś nie mógł tego zebrać, ale to glowing jest tylko na chwilkę. Więc musimy patrzeć, bo ja wam pokażę, jeszcze są takie fajne particlesy, że tak powiem. Są takie japońskie albo chińskie znaczki. Japońskie albo chińskie znaczki. Właśnie takie. Takie japońskie albo chińskie znaczki. Nie mam pojęcia, co to jest. Musiałbym się dowiedzieć. No ale coś takiego, nie? No i tutaj mamy następnie kolejny. O, jeszcze Burnt jest. Burnt naprawdę ładna mutacja. I to mamy, te Burnt mamy właśnie z Cooked Owl. Tymi właśnie, z tymi właśnie słówkami, które właśnie dają coś takiego. Tutaj sobie zrobiłem takie źródełko, bo trafiło mi się tak. I wygląda to pięknie. W sensie pięknie, no ładnie to wygląda, nie jest najgorzej, co nie? Dalej. Zobaczmy sobie, dajmy sobie te. O, 38 ci za 10 frutów. I to właśnie te bambusy powodują to, że jest tego jest dużo. I uwaga, nie ma Spiked Mango. To jest Pet Short Trunk, że Calms your pet mind and makes it tranquil. Że z tego, co rozumiem, to na peta się to nakłada i pet może dawać mutację tranquil. Ale tego nie jestem pewien. Ale jeśli tak, no to naprawdę przyjemna rzecz. Naprawdę fajnie. Okej. Jeśli możecie, to moglibyście zostawić subika z dzwonkiem. A jeśli ktoś chce dać gifta jakiegoś, bo ja naprawdę chciałbym na przykład Red Foxa, a coraz więcej w sumie tych Red Foxów. Jeśli chciałby ktoś dać, naprawdę byłoby mi mega miło, nie? I to by też pozwoliło na rozwój kanału. No i potem bym robił jakieś giveawaye, wiadomo. Tak, zobaczmy sobie jeszcze. O, tutaj mamy Tranquil. Bo naprawdę pod niektórymi filmami zostawiacie naprawdę dużo wyświetleń i to mnie motywuje do dalszego działania. Więc naprawdę jest to przyjemne nagrywanie. Ale przynajmniej mogę sobie pokorzystać i z gry, wiadomo. Z gry sobie pokorzystam, przynajmniej coś wam opowiem, co wiem o nowym evencie, jak to się prezentuje wszystko. Naprawdę fajnie. I można się też w sumie z tego kanału też coś dowiedzieć, wiadomo, więc możecie subskrybować, polubić i dać gifta jakiegoś. Piszcie niki w komentarzu, ja bym was dodał, a wy moglibyście mi coś dać. No bo ja po prostu, no nie mam co wam dać. Może wygląda, że mam dużo hajsu, no ale to, że mam dużo hajsu, to nie znaczy, że mam dużo petów czy coś, wiadomo. Wiecie, o co chodzi. No i jak już bym miał cokolwiek, no to bym dawał giveawaye, co nie? Dobra, zbierzmy jeszcze, żeby nie był ten film za długi, bo już 10 minutek to trwa. Ponad, już 11 minutek. No to nie chcę wam przedłużać ani nic. Jeśli się mnie źle ogląda, chcecie się coś dowiedzieć po prostu. Ja po prostu będę zbierał sobie teraz rzeczy z mutacją Tranquil, tak jak tutaj o. No bo to jest po prostu, no opłaca się, nie powiem, że nie, opłaca się, szczególnie, że ten nowy Raycon, no ten Kitsune, o tak się nazywa ten pecik, on może wziąć chyba coś z mutacją, nie mam pojęcia. To jest coś jak Rakun, że kradnie owoc i coś jeszcze robi. I daje jakąś mutację chyba, ale nie jestem pewien naprawdę. Dobra. Właśnie, Zenek. Kappa. Fajne to jest. Fajnie to wygląda, naprawdę podoba mi się. Tanuki też jest spoczko, ale Kitsune 0,08%. Naprawdę ciężko jest to złapać. Ja mam tak, Shiba Inu, Nihonzaru, myli mi się z dinozaurami, wiadomo. No ale tych rzeczy jeszcze nie złapałem niestety, więc trochę unlucky.
Okej, lecimy dalej, bo po prostu musimy znaleźć coś z Tranquil, co nie? Ło, dobra. Ja sobie tak właśnie przechodzę i patrzę, czy jest coś Tranquil. O, chyba coś skipnąłem, ale nie jestem pewien. Jeśli coś skipnąłem, no to po prostu to później zbiorę, wiadomo, nie? Przecież nie będę miał cały czas tych bambusów, co nie? Ale fajny naprawdę jest z tym Frozen, bo wygląda, jakbyś był jakimś takim gąszczu. <laughs> Że tak powiem. Fajnie to wygląda po prostu. No ale nic. No nie będę przedłużał. Sobie <laughs> zrobiłem w ogóle tutaj daszek, to jest taka altanka. Fajnie w sumie to wygląda. Mi się podoba, co nie? Ale to nie przejmujcie się opinią innych, to wam ma się podobać, a nie innym, co nie? Czy to jest wasze, a nie ich innych, co nie? Jeśli chodzi o Seed Shop, no to już mam wszystko z Seed Shopa. Szczególnie jak był ten event. Także co? Dziękuję wam za oglądanie. W ogóle fajnie to wygląda wszystko, ten cały Zen Event Update. O nowych update'ach i ogólnie co będzie nowego, to będę was informował. Jutro wpadnie może kolejny odcineczek. Także do zobaczenia i cześć.